Wiesz, kurde, kosmos, nie?
No.
A bo to było z tym obiektem, to on, no nie?
No.
Tak, tak, tak.
To nam się trafiło.
<laughs> Tym razem.
Decha to jest jeden z najlepszych fioletów takich prawdziwych. Ob ob obok tego Diabla, nie?
Tak.
Przynajmniej takich, co znam.
No.
Dużo skilla, mało golda.
Karnoś, czy, czy mi się wydawało, czy ty sobie właśnie zdjąłeś gąskę?
Zdjąłem sobie gąskę.
Już i zabrałeś sobie prawie dwieście H P-ków.
dwieście dwadzieścia dziewięć.
Tak, tak się zapatrzył w dechę, wiesz, pisał, pisał aż...
Faszysta, tak?
Nie, nie, nie.
No właśnie. Daj autograf, daj autograf.
Tam pisałem wcześniej.
Podpisz mi się na biuście.
Cholera jasna, ja już się świecę.
Eee. Gorzej temu Amixowi.
Ja, ja się już gdzie utopiłem. Ja, co ja dzisiaj nie zrobiłem.
Ammorak już.
Chcesz tam widać?
Straciłem Ammoraka.
I se ósmy jedzie.
Widać, że można od arty zaraz zebrać. Już we mnie strzela. A w ogóle arta na mnie tak fokusuje, mam nadzieję, że choć teraz będą w dechę fokus fokusować chociaż.
Wątpię, pewnie w ciebie znowu.
O, pod, podpaliłem.
Kurwa, znowu. Znowu się świecę, ja pierdolę. Całe szczęście nikt się mną nie interesuje, tylko te pięćdziesiąt siedem heavy tu, mi tu jedzie.
A Moraka mi rozwalili.
O kurwa, tu już I S siedem jest tutaj. O fuck, mam jesteśmy tu w dupie trochę.
A. A. <clears throat> Ból do mnie skończył. dwa tysiące zrobiłem tylko.
Bulldog z góry?
Tak. Z A P C R-a.
Panowie, help me.
Gdzie ty jesteś?
Na rogu.
Już tam nic nie ma. Co tam masz te pięć cztery? Co tam jeszcze jest?
I S siedem i E pięć.
Jak nie, jak nie wyrwę od arty, to ci pomogę. No to masz Isa czwartego.
No niby tak.
Decha padła, czy żyje jeszcze?
T H żyje.
A jeszcze trójka tu przyjechała. Mm, za trójką będzie gorzej.
T H żyje. No właśnie.
Helik.
Tylko właśnie ten. Gąskowałem, na gąskach stoi.
Cholera, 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 ta trójka to tak
Lufy kończyć. Ała, E trójka.
Git gitara. Ładuj golda i walią.
No to robię to właśnie.
O, siódmy z golda.
E trójka to E trójka, no.
Ale kalafior.
Jeszcze jeden hit mi jest potrzebny. Dobra.
Nie ma E trójki.
Skupia się ten is siódmy na mnie.
Ja go nie przebiłem. Nie lubię isów siódmych.
Ale wali goldem.
Mi się już gold skończył niestety. No nie przebiłem go. No, świetnie.
Um, stoi bokiem, nie przebijasz, nie?
No. Dobrze, że mamy artylerię.
Już nie ma.
Jeszcze był T pięć cztery.
No, no przydatna, nie? <laughs>
Ciekawe, będę miał H P-ków ten T pięć cztery.
Tam jest.
sześćset, dobra.
No z góry go strzela koleś. Bulldog jest tam. A Decha jeszcze żyje? Żyje Decha.
Czeku, dechy, dechy się nie da zabić.
No.
<laughs>
<laughs>
To Decha wykończy tego T pięć cztery z góry.
Tak.
Ciekawe jeszcze... A, obiekt był tam. To luz. Oni nam mogą w sumie teraz do bazy wjechać.
A, na dole? To...
No jeszcze Dumitru można zrobić.
Kto oni? To lecę.
Nie, Paskucciego, Pascucciego, sorry.
Dumitru to nie. Paskuciego. Ale trzy tysiące zrobiłem damage'a.
No i bardzo ładnie.
Bardzo ładnie.
Ale od D trójki przyjąłem obydwa strzały. Ale jaki on jest wolny ten Iseł, kurde.
No jest wolny, jest. Ale za twardy, nie?
No E trójka nie miała problemu, żeby się przebić.
No.
No obiekt jest pełny jeszcze, ale fajnie. Może zdążę. Chociaż wątpię w to.
Drugi bulldog.
No, Decha!
Kradną.
Decha ukradł, mogłem go zabić.
<laughs> Zrobię piękny skok.
Jakbym się nie zgędził, to bym to pewnie przeżył.
No, podpalili go, no ja.
Nic nie dadzą podobijać, no.
D H, zabijecie, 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 zabijecie.
Ja. Nie dał rady.
Tam. Mógłbym go zabić, ale nie będę strzelał.
A to fajne było. Nie, D H, D H to jest naprawdę wymiatacz, wiesz?
Z taką gwiazdą zagraliśmy. No. Ale tym razem jestem pierwszy w exp.
Dostałem dziesięć dużych repek.
tysiąc pięćset po spocie, trzy tysiące damage'em.
Znaczy, ja trzy i pół po spocie, nieźle.
No, a jestem pierwszy w damage'u.
Poz- pozdrawiamy Dechę.
<laughs>